Każda dziewczynka marzyła kiedyś o tym, aby być księżniczką, modelką czy supergwiazdą. Tylko tym razem ja przedstawię wam rewolucyjny sposób na życie. Bycie super szpiegiem! Ponieważ wtedy o obijaniu mord i świetnych gadżetach marzyli wtedy nie tylko chłopcy. Odlotowe Agentki to serial kanadyjsko-francuski, który w Polsce pojawił się za sprawą Jetixa w dwa tysiące drugim roku. Były również takie seriale jak Team Galaxy, ale o nich pomówimy jeszcze następnym razem. Naszymi bohaterkami są trzy przyjaciółki: Sam, Alex i Clover. Każdą z nich charakteryzowało zupełnie coś innego. Alex uwielbiała sport, gry i często bywała impulsywna. Clover natomiast jest taką typową pannicą, posiada zbytnią pewność siebie i ma fioła na punkcie mody i zdobywania chłopięcych serc. Natomiast Sam jest mózgiem całej naszej ekipy. Jest inteligentna i potrafi szybko wykalkulować i ustalić najlepszą strategię podczas danej misji, czy też po prostu jak na przykład zapomniało się nauczyć do klasówki. W wielkim skrócie, serial przedstawia perypetie dziewcząt, które nie dość, że muszą borykać się z nastoletnimi obowiązkami, to jeszcze muszą ratować świat. Niektórzy złoczyńcy byli fajni, różni, a jeszcze co po niektórzy dziwni. Ale to dało właśnie temu serialowi wyjątkowość, ponieważ widz nigdy nie spodziewał się, na kogo nasze agentki natrafią tym razem. Co w połączeniu z codziennymi, zwykłymi perypetiami daje nam naprawdę świetną dawkę humoru. W każdym odcinku walki ze złoczyńcami niekiedy wymagały pomysłowości, co w połączeniu z niezwykłymi gadżetami daje widzowi niezłą frajdę. Jeśli szukacie czegoś, co was rozbawi i lubicie się pośmiać razem z kumplami, przygody Sam, Alex i Clover są właśnie dla was. Ja osobiście ten serial uwielbiałem, ale zawsze mnie wkurzała Clover ze swoim poczuciem wyższości. Dlatego bardziej utożsamiałem się z Alex. Tak jak ja, jest bardziej wyluzowana. A w gry? No, nie oszukujmy się, też lubię pograć. No i jeszcze musimy wspomnieć o Mandy, tej przeklętej zdzirze. Nie cierpię tej pierdzielonej brunetki. Ale zawsze uwielbiałem patrzeć, jak ona zawsze dostaje po nosie. No i jeszcze nie zapomnimy o naszym kochanym Jerrym. Jerry jest szefem całej organizacji ochraniającej ludzkość. Często bywał marudny, wredny, no i lubiał przeszkadzać w najmniej oczekiwanym momencie.
Ale cóż, widać taka rola szefa agencji ochraniającej ludzkość. No dobrze, było zwięźle, na temat i konkretnie, czyli tak jak lubię. Mam nadzieję, że wam się wszystkim spodobała moja recenzja odlotowych agentek. Jeżeli byście chcieli coś o wiele dłuższego, no to możecie zawsze napisać mi komentarz. No i zapraszam też również na naszego Discorda do nowego Doja Jacka, gdzie możecie ze mną porozmawiać o różnych rzeczach, jak na przykład serialach, czy też dawać propozycje do odcinków. I jeszcze jedno, bo chciałbym tutaj zadedykować jedną rzecz. Bartek, tak wiem, obiecałem, że nagram recenzję jednej z gier, które obiecałem. Nadal mam to w planach i to zamierzam zrobić w najbliższym czasie. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Wiecie co robić. Łapeczka, komentarzyk i zapraszam na Discorda i na grupę na Face'a. Do zobaczenia.